Dzień dobry, drogie Londram, witam was ze słonecznej kaplicy Firelink, gdzie stoję przed tym oto wąsatym wężem. Zanim porozmawiamy jeszcze z Framtem, chciałbym sprawdzić jedną skrzynię, która do tej pory pozostawała otwarta i pusta. Cóż to takiego jest? Naprawdę? No dobrze. Nie wiem po co mi on, no ale już mówi się trudno. Dobra, Framt. Teleportuj mnie. Nie chcę patrzeć na cutscenkę tej teleportacji. Dobra. Ofiaruj duszę naczyniu władcy. Moi drodzy, cztery dusze lordów. Ofiarowaliśmy. I oto jest otwarte przejście do pieca pierwszego płomienia. Lokacji, gdzie zmierzymy się z ostatnim przeciwnikiem.
The Lord magnificent. And I, you're a, I must.
Oj, Framt, Framt, Framt. Nie będzie epoki ognia. Nie, nie, nie. Ani ty, ani Kaf nie chcecie dobrze dla ludzkości, ale przynajmniej, przynajmniej będę mieć chwilę, będę mieć cokolwiek z tego życia na to, żeby potencjalnie pocieszyć się swoimi przyjaciółmi, którzy przeżyli całe to szaleństwo. Żeby chociaż z Grixem, z Laurentiusem jeszcze chwilę spędzić. Dobrze, moi drodzy. W piecu pierwszego płomienia mamy kilku przeciwników. So, są to jedynie czarni rycerze Gwyna. Są to formy respawnujące się, więc jest to sposób na wyfarmienie oręża czarnych rycerzy, jeżeli, jeżeli takiego nie posiadacie. Ale możecie też dostać, jak widać, grudki tytanitu, więc zawsze się to przyda. Dobrze. Szczerze powiem tak. Yy, yy, myślę, że myślę, że jeszcze chwilę przejdę się w dripie Srebrnego Rycerza, ale raczej, raczej będę... Może spróbuję y, lekko zbrojnie walkę z Gwynem zrobić, zobaczymy. Chociaż nie, niech będzie, że to podejście będzie w zbroi Srebrnego Rycerza. O, w mordy jeża. Właśnie, propos podejść. Czarni rycerze są dość mocnymi przeciwnikami nawet teraz. Tak? Gościu z tym mieczem jest yy, niebezpieczny w dalszym ciągu.
Okej, i dostaliśmy wielki miecz. Yy, Czarnego Rycerza to jest też fajna broń. Yy, ja chyba grałem sobie kiedyś pod nią, ale nie, nie, skomplet- nie ukończyłem tego rana, bo tak leciałem na takim ostrym no-defie wtedy po prostu bandytą i wywaliłem się na Sifie, znaczy na se secie, jak ja go nazywam. Yy, I po prostu już mi się nie chciało dalej próbować. Yy, przez kryształową jaskinię przechodzić. Dobra, a ten ma zwykły miecz. Okej. Jest z tego co kojarzę właśnie pięciu tych rycerzy. Yy, dwóch z mieczem prostym, jeden z wielkim, jeden z halabardą i jeden z siekierką. Co jest w sumie ciekawe, bo teoretycznie halabardników jest też dwóch w grze. A tylko miecznik się chyba tutaj powiela. Znaczy mogę się mylić i może być tu sześciu czarnych rycerzy. Nie pamiętam dokładnie. Zebraliśmy pancerz czarnego rycerza. Więc jak ktoś chce robić cosplay, to niestety dopiero na nową grę plus może. Z tego co przynajmniej pamiętam. Bo nie sądzę, że była opcja znaleźć to gdzieś wcześniej. A no i patrzcie, moi drodzy, jak to wygląda. Tam o, mury chyba miasta? Sam nie wiem, gdzie dokładnie teraz jesteśmy, jak to się ma do innych lokacji. No i tu jest toporzasty rycerz, który w katakumbach przysporzył mi dużo problemów. Teraz mi przynajmniej kamery nie znokautuje tak łatwo. Powiem, Gwyn jest bossem, który wbrew pozorom, gdzie wbrew pozorom zwykle jest tak, że finalny boss jednak nie jest tym najtrudniejszym w danym R P G u. Bo na, finalne, na finalnego bossa idzie się zwykle mocno nafidowanym i tak dalej. I pewnie Gwyn nie będzie najmocniejszym bossem z pierwszej części Soulsów, ale zdecydowanie jest bossem, który mi przy pierwszej rozgrywce przysporzył najwięcej problemów. Na Kalamicie przy pierwszej podejściu zginąłem chyba raz albo dwa. Na Manusie wydaje mi się, że dwa. Gwyn był jedynym bossem, na którym przy pierwszej rozgrywce zginąłem cztery razy. I właśnie, stajemy, moi drodzy, przed białym światłem i to jest moment, kiedy usłyszymy, moim zdaniem, jeden z lepszych soundtracków w pierwszej części Dark Soulsów. Zatem przygotuj się, Lordzie Popiołów. siedemset sześćdziesiąt sześć obrażeń.
Okej. Zapomniałem, że ta ręka nawet mnie, może mnie chwycić nawet jeżeli jestem student. Na Gwynie nie zrobisz backstaba. Gwyn się robi cholernie agresywny ogólnie. Jeżeli próbujecie się leczyć, to jest warto zapamiętać na walkę z nim. Ale y, pamiętam, że jest jakiś sposób, żeby zbajtować jego bardzo łatwo parowalny atak. Chyba właśnie lecząc się po jego ciosie. Właśnie, y, to combo jest generalnie i zawsze jest coś takiego, że ten pierwszy atak jest cięższy do sparowania, bo jest niezwykle szybki. Drugi zaś y, jest y, nieco y, łagodniejszy. Ahaha, zbugowałem cię, frajerze, o skałkę. Dobra, już, już się z ciebie nie śmieję, Gwynuś. Już się z ciebie nie śmieję. Spoko, spoko, spoko. Słuchaj, luz, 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 luzuj. Luzuj porty. Jest między nami git. W mordę, ała. Dobra, tego nie przemyślałem. Dobra, po tym grabie można chyba spróbować się wyleczyć. Jak robi dwuręczny atak, to jest on na pewno łatwiejszy do sparowania. Tak mi się kojarzy przynajmniej, że tak właśnie było. Dobra. Patrzę, czy caps locka przez przypadek nie włączyłem, ale na szczęście nie. I... Dead. Bywaj, lordzie popiołów, a niegdyś światła słonecznego. Dobrze, moi drodzy. I teraz stajemy jako gracz przed wyborem po otrzymaniu siedemdziesięciu tysięcy dusz. Czy poświęcimy się i staniemy tym, czym Gwyn, po to, by spróbować przedłużyć wiek ognia, nie wiadomo net o ile, o miesiące, lata, może dekady, i stajemy i stać się potem duszą pogorzelisk z trzeciej części. Czy też wybierzemy inną drogę i nacieszymy się trochę swoim życiem, ale zaryzykujemy, że stanie się to, co z mieszkańcami Oolacile. Ja przynajmniej w tej rozgrywce chcę spędzić trochę czasu jeszcze z ludźmi, których poznałem. Więc tak to wygląda. Moi drodzy, dziękuję wam za udział w tej przygodzie razem ze mną. trzydzieści jeden odcinków. Czy to dużo, czy to mało, nie wypowiem się. Na pewno jest to jakaś ilość. Teraz pozwolę sobie zmienić rynsztunek już na ten, z jakim zaczniemy następną przygodę. Będzie to zatem zbroją Roshteina. Będą to zatem jego również nogawice.
Kto wie, może nawet cały drip wezmę jego, ale nie, hełm na pewno wezmę nieco inny. Niech będzie i tak. Dobrze. I myślę szczerze mówiąc, że podoba mi się ta tarcza Shivy. I wezmę ją. Mimo że stabilność ma na razie gównianą, to ulepszymy ją jeszcze. Spokojnie. Hmm. Może... Może jakiś element naszego jednak rynsztunku sługi Welki zostawimy sobie. Niech i tak będzie, moi drodzy. Niech i tak będzie. Temu pierścieniowi mówimy papa. Nie czuję, żeby mi był on już więcej potrzebny. To jest, może nie jest to moment na dobieranie sobie nowego, nowych ciuszków, ale czuję z drugiej strony, że można przez tę chwilę poświęcić. Weźmy sobie taki układ. Zróbmy. I jaki pierścień weźmiemy, bo skoro możemy, myślę, że zacznę sobie z pierścieniem chciwego węża i być może zestawem Hawla, Havela. Może nawet spróbujemy na lekko. Na razie. Czy w ogóle się uda? Tak, już widzę, że się uda na spokojnie. Z rynsztunkiem Havela. Więc dobrze, moi drodzy. Tak oto wychodzimy powitać wiek ciemności. Aż nie zostaniemy przeniesieni z powrotem do Azylu Nieumarłych.
Thy Lord bless thy safe return. Let Kaathe and Frampt serve your highness. We are here to serve your highness. Let true dark be cast upon the world. Our Lord hath returned.
Dziękuję wam raz jeszcze za wszystko. Jak przy końcu każdej serii zresztą. Przyciszę nieco muzykę. I cóż, moi drodzy, nie spodziewałem się, że tak szybko uda mi się nagrać wszystkie odcinki Dark Soulsów. Dostałem niewyobrażalną okazję do tego, żeby usiąść do nagrywek i skorzystałem. Obecnie, kiedy kończymy tę serię, mamy dziewiątego lipca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zapewne oglądacie to w oko- ten odcinek w okolicy sierpnia bądź września. Jeżeli mój rozkład wrzucania odcinków na YouTube się nie zmieni. Więc dzięki wam, kochani. Dzięki. Pamiętajcie zostawić po sobie ocenę, komentarz, subskrypcję, jeżeli podoba wam się moja twórczość. Obczajcie też twórczość pana Diego, autora miniatur do moich filmów, nie tylko moich. Obczajcie także serwer Discord Dziekani Studenta. Do obu tych rzeczy link znajduje się w opisie, zarówno do kanału Diego, jak i do serwera. A ja dziękuję wam, moi drodzy. Słyszymy się w kolejnych odcinkach jakichś innych serii. Może Dark Soulsów. Może czegoś innego. Zobaczymy. W każdym razie to by było na tyle. Ja wam dziękuję. Trzymajcie się i cześć.